Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Rivalsów. Już jak widzicie dokładnie stoję przed tym banerem. Free sto jeden. Dokładnie już kolejne free wbili. Tyle wi-, dokładnie widzowie jest aż pięć milionów. Dokładnie tak, to są chyba miliony widzowie. pięć milionów siedemset tysięcy jeden, no nie będę dokładnie mówił, mówił, ale pięć milionów siedemset tysięcy łapek w górę daję na to, na to. I nie bądźcie gości, też zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, żebyście, i żeby, i zostawcie subskrypcję, żeby was nie ominęły już nigdy na kolejne filmy. A my w tym czasie sobie odbierzemy free sto jeden. Dokładnie widzowie tak. Dobrze widzowie, teraz lecimy już. Ja nie przedłużam. Gramy, kontynuujemy naszą serię Rivals R N G widzowie. To dziś jest ostatni dzień naszej serii, bo zostało siedem godzin do końca tego update'u. No niestety, jak widzowie widzieliście w poprzednim odcinku, nie udało się zbytnio zrobić tych eliminacji. No ale raz się udaje, raz nie. Nie udało nam się dwa razy wygrać, więc już dzięki przez to mamy trzy zrobione. No ale spróbujemy widzowie dzisiaj zrobić. No trzeba było do trzech znowu, żeby zrobić dwa razy ten, ten tasek z killami, tasek widzowie z wygranymi, no i raz tasek z zagranymi. To widzowie, ja tu sobie podgłośnię chyba za chwilkę, a to później. Tutaj mamy arenę widzowie. To była, była arena z widzowie naprawdę kozacka na to. Więc jak wiecie widzowie, tak lepiej być widzowie. Dobrze widzowie, jest już, jest już dobrze dźwięk. Ale dlaczego akurat jest to? Lecimy. A widzowie, już mam szybko robić, a nie ten. A nie no, dobra, dobra, tutaj teraz to mi się uda raczej. Ja się pospinuję, pospinuję widzowie, bo jak widzieliście mam dwieście siedemdziesiąt dwa razy zrobione. Wydaje mi się go sfleszowałem widzowie. Kolejny flash, jeden pogardzę. Lecimy kolejne. True Strife, kolejny widzowie. Tego strajfa. Side. Kolejny roll, Uzi. Wpadamy widzowie znowu tutaj. Fista. Lecimy tutaj, rolujemy kolejne. Granat. Granat, słuchaj widzowie, wydaje mi się, że coś moglibyśmy zrobić. Uzi jeszcze mamy, dobrze, no to lecimy. Gdzie jesteś, typie? Chodź na... Oho, chodź tu, chodź typie. Chodź tu, chodź tu. Dokładnie to udało się. Skończone, skończone. Dostałem jeszcze trzy klucze? Za co? Widzowie, ja nie wiem. A dobra, Jezu, co, co ja eliminacja. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że dużo razy zrolowaliśmy tylko, ale w końcu trzeba dalej. Oj, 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 typek Miniguna, choć dlatego zostawiamy Rajczka na razie. Widzowie. Ale będziemy sobie tutaj grać. Ojej. Widzowie, nie pytajcie mnie, jak to było totalnie, totalnie to było random, to był totalny random. Ale lecimy dalej, widzowie, z nim. Koksimy go totalnie. Kolejny Energy Rifle może być. Dobra, good, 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 jest, jest good, so good. Siedem H P, ale, ale dużo to zadaje tym. Ale to widzowie, to dajcie go zaatakowany tym, bo był nie Chodź, chodź. Po co? Uuu, cały czas ekwipunek, widzowie. Medkit, let's do this. Typie, chodź tu, typie. Chodź tu, typie. Oj. Jest, uleczyłem się, widzowie. Oj, oj. Oj, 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 oj. Szukamy, szukamy, trzeba, widzowie, szukamy. Zasada. Trzeba typa zabić. Co ja poradzę. O, typie już tu. Nie pytaj, widzowie, o te hitboxy, naprawdę. Po prostu tak to działa. <laughs> Co ja poradzę, udało się strzelić go, to jest ważne, widzowie. To jest przede wszystkim ważne. No grind, a to walimy się tam, tam, tam. Tigersiki. Jeszcze trzydzieści, widzowie. trzydzieści widzowie, trzydzieści mamy. A, a, to jest kurde. A w tym mogłem walczyć. O nie, nie, opłaca się to sflamethrower, widzowie. Nie? Nie, zbyt to. Przekonuje. Dobra, tu już mamy match pointa, to jeden tylko tego rozwal. Rozwalmy go szybko tutaj. Banan. Rewolwer jakimś? Nie wiem. Dobra, leci kite, może być. Naprawdę.
No czemu to jest? Jezu, ale lag był. Kolejny. Dobra, no może być. Granate launcher na końcu, kurde. O! Snajper Nowa, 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 handgun, rewolwer, bow, bow, assault rifle, dosłownie widzowie, fisty też mamy w nowej, granate, granate też mamy w nowej, wszystko mamy w nowej. Jest coś wciąż. Naprawdę mało nam brakuje tej pięknej broni, która, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, nie jest wcale bronią, jest dokładnie medkitem. To jedyna rzecz, widzowie, która leczy. No, no, ale tutaj widzowie, Rivals R N G zmienił to troszkę, ale to jest chyba widzowie tylko na, tylko na tą część. Dobra, to też jak dało. Ja sobie to poczekajmy chwilę. Dobra, widzowie, to sobie może. Dobra, nie jest to tak. Dobra, skrzyni dało. W sumie jeszcze nie ma, waiting for players. Poczekajmy sobie chwilę. Oj, znowu jest daleko. No niestety, musimy znowu poczekać. Było już to zadało. Nie wiem, nie jestem pewien, już to zadało. Czy tak, czy nie? O, dodało nas. No to ale spróbuję, że shooting range był naprawdę spoko do rolowania tych rzeczy. No to będzie shooting range. No widzę, naprawdę okazało się, że, że... Czemu nas to dodało? Nie wiem, nie wiem. Bow, ale widzowie, no. Z bowem to nie dobrze. O ty kurde. No weź to dwadzieścia pięć, dobra. To dokładniej. Dobra, lecimy kolejne.
Dość, dość. Czyli było to, że sześć snajpa. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Co wydaje mi się, że przepełnimy nawet zadanie niż zrobimy. Tak, tak mi się wydaje, że przepełnimy to zadanie. Mini Z, dobra, okej, naprawdę jest spoko. I nie wiem, nie wiem, to się naciśnie, ale no, tak se to na to mówię. A dokładnie to jest. To naprawdę są dwie ciężkie bronie. Dobra, trzydzieści dziewięć. Ojej, oj, typie, nie, nie, dawaj mi. No i nie, nie chcę, dobra, ej, dobra, widzowie, lecimy, robimy. Lecisz, typie, lecisz. Nie uda się, no to uciekamy. Lecimy kolejny roll. Chyba nam nic nie rolnęło tym razem. No to jeszcze raz roll. Najwyżej tamtego rola zaliczymy jak chcemy. Żeby było chociaż to już było. Gdzie to jest? Gdzie ty, typie, jesteś? No niestety w tym... Oho. Ładnie. Snajper. <laughs> Lecimy, już typa kończymy tutaj tym. No nie, typy to łatwo dosyć, ale nie mówmy tak dokładnie, bo jak ciężko to nie jest niezbyt ładnie. Dobra, lecimy. Po prostu mi się przydało. No. Dobra, tutaj się już chłop leczył. I z daleka shorty, widzowie. Tego jeszcze nie grali. Shorty, widzowie, sama nazwa mówi z bliska. No ale cóż, to nie, that's not my. Nie będę mówił tego, tego to co ostatnio Wine, bo Wine Blina dokładnie mówiąc. That's not my. Hmm. Nie wiem w sumie, zobaczymy później. Za- się okaże, czy, czy, czy sobie przypomnę. Ale no, tak szczerze. Hmm. Co być? O dobra, to tutaj go widzę. Nie, nie myślałem, że to się. No dobra, widzowie, nie, wolę to. Chciałem go tylko zadać sto pięćdziesiąt, no ale nie będzie mi się tak z tym. Dobra, Uzi z Uzi, okej. Może to z tym?
Kurde, no to się spekuluje to nic. No a co ja mogę zrobić? Muszę mu znowu trzy pięćdziesiąt dać. No nie, widzowie. Przecież on by przegrał. On by, widzowie, przegrał. Przecież kurde. Dobra, nie no, wkurzył mnie tak, wkurzył mnie ewidentnie. Sami widzowie to widzicie. Warhawk. Energy. Ci uda. No. Chłop mi dał czterdzieści H P. sto pięćdziesiąt. I wydaje mi się, że mógłbym zadać mu trzysta nawet. Jak tak dobrze to poszło. No i Grenade Launcher. Też bardzo spoko. Lecimy. Może być, dagersiki. Lecimy raz, dwa, jump, jump. Boom. Cyk, dobra. Lecimy na typów. Gdzie to może być? Gdzie ten typek może być? Oho, oho. Grenade Launcher. No i szybki roll. Roll of Marvel. O, widzowie. Jeden wyższy level ode mnie. O jeden wyższy level ode mnie był. I ja wygrałem mimo wszystko. Dobra, lecimy. To wydaje mi się, że to jest trochę za głośne to. To ściszę troszkę. Zobaczmy, jak będzie. Ale no shooting range dajmy znowu. Chyba będzie chciał arenę, ale zobaczymy, co będzie. Arena, no cóż. Dobra. Grenade launcher. Nie wiem, gdzie ty jesteś ty. Okej. Nie pytam. Grenade launcher jest naprawdę spoko. Zobaczcie sobie wideo, wideo później to na podglądzie, jak poszło. Czy w ogóle, czy dobrze słyszeliście mnie? Czy bardziej grę? No, w każdym razie się okaże. Oj, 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 ty głupi typie, ty. Tak się chcesz bawić? Dobra. Dobra. Nie pozwala się typy tak bić.
No i nie żyjesz. No jeszcze R P G. <laughs> Dobra, widzowie, lecimy już tam. Ściszyłem wam wystarczająco chyba już tą grę. Do Molotow. Kurde, nie udało mi się dobrze skoczyć. No. Well, dużo tego Molotowa chłop zgasił. No i chłop. Teraz to zgaś. No i zgaszony został typek. Co przewidziałem, że dosłownie trafiała we mnie ta piłeczka i się odbiłem ja? Nie, chyba się pomyliłem. Uzi. No, sto sześć zadane. No to nie będę już typowo kończył na razie. Sobie poroluję. Warhorn. Nie no, myślałem, że się typ nabierze i sam zada H P. Zadałem, zadałem, gdzie ty jesteś, typie? Może to zada coś. Nie no, widzowie, na pewno nie wiem, czy, jak można tym celować w ogóle. Dobra, jeszcze raz reroll. Trowel. No i nie ma ściany. Znaczy jest ściana, nie ma dostępu. Lecimy. Pum. Ale bomba. Masz bombę. pięćdziesiąt. No wiedziałem, że to już tylko zakończy. Rewolwer. No, matchpoint, widzowie. Matchpoint. Rozumiem, widzowie, co... A pamiętam, rozumiem już, co było w tamtym odcinku. Po prostu zadawała mi mikstura. Dobra. O ty kurde, o ty. Mikstura go, go leczy, a mnie zadaje. Ej, to dobra jest ta mikstura, serio. Myślałem, że tylko leczy. Dobra, widzowie, play again. Ostatni raz już. Hm. No co mogę poradzić? No rozwaliłem typa na spokojnie. Ostatnie widzowie dwa. No ostatni meczyk już jeden będzie. Kończymy już ostatni meczyk tutaj teraz. No i znowu będzie dwa. Z tylu ile było ostatnio. Mniej meczyków chyba niż zwykle widzowie było dzisiaj. Ej, to nie wiem, czy zdążę z tymi. To nie wiem, czy będzie dobrze z tymi. Tymi. Dobra, to sobie robię teraz pięćdziesiąt. Dosłownie widzowie liczymy teraz do pięćdziesięciu. Nie, znaczy pięćdziesiąt może, może na spokojnie udać, bo wystarczy dziesięć w rundzie. Preach. Dobra, już nie wiem, czy się na spokojnie uda, bo to dosyć mała mapa, widzowie, jak widzicie sami. Ale spróbujmy, dziesięć na rundę. jeden, dwa, Trzy. Cztery. Pięć. Okej, fajnie, fajnie. Widzowie, fajnie. Sześć. Siedem. Osiem. Dobra, już spróbuję normalnie. Dziewięć. Dwa grenade launchery. Tym nie zgardzę. Uja. Dobra, lecimy dziesiąty raz. Knife. Chiński knife. Nie, to polski knife, widzowie. Dobrze, udało się dziesięć razy zrolować na rundę. Teraz eliksir. No to walnijmy typowi eliksir pod nogi. No i mam się w siebie w sumie leczyć tym eliksirem, a nie bić go. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Kurde, nie, nie, nie. Bije mnie, bije mnie, widzowie. Lecimy. Siedem. Tu będziemy teraz osiem. Lecimy dziewięć. I ostatni raz, widzowie, teraz dziesięć. Lecimy, dobra, slingshot. Lecimy, rozwalam typa, rozwalam typa slingshotem, widzowie. A słuchajcie. No i cóż, typek spadł. No cóż, to już nie ma wina, widzowie. Co poradzić? No to widzowie, to jest naprawdę teraz trwa, trwające długo, naprawdę. Jeden. Dwa. Medkit może być? No to lecimy. Nie boimy się typa. Skoro mam medkit, to czemu miałbym się typować? Okej. Nie. Dobra. Wolne leczenie. Ty, ej! Ty głupi typie, przez ciebie nie zdążę, bo dopiero mam trzy. Nie, no co za chłop. Muszę sobie teraz siedemnaście. No nie da rady. Raz. Dwa. Szybko. Trzy. Widzowie, lecimy. Może się uda. Cztery. Pięć. Sześć, widzowie. Nie, nie, on tu idzie. Siedem. Nie no, muszę zrobić. Dobra, nie, nie, nie bij mnie. Osiem. Chłop nie widział, chłop nie widział. Dziewięć. Nie, nie. Dziesięć.
jedenaście, widzowie, może się uda, może się uda. dwanaście. dwanaście. trzynaście, trzynaście widzowie. Nie widzi, dobra. czternaście. Uda się, widzowie, uda. piętnaście. szesnaście. Jeszcze żeby go zabić, teraz siedemnaście sekund. siedemnaście, dobra, lecimy widzowie. Najfikiem, najfikiem, polskim najfikiem. Widzicie to, widzowie? osiemnaście. Zrobicie w dosłownie dziewięć sekund. Tego jeszcze nie widziałem. Dobra, widzowie, teraz już często leci. Lutuje. A nie, bo muszę jeszcze, muszę jeszcze dwa, nie dwanaście, dziewięć, dwa, dobra. trzy, cztery. O ja pierniczę. Nie wiem, czy dobrze. pięć. No nie. No dobra, nie udało się. pięć tylko razy. No dobra, to jeszcze widzę kolejne pięć i będzie. Znaczy cztery już w, już w sumie. Dobra. Raz. Nie, nie, czemu to? Dwa. Trzy. Będę górą chodził, widzowie, to może mi nie, nie, nie dopadnie. No i udało się. No i cztery. I dwa Bruce Rifle na koniec. Dziękuję, widzowie, już za dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że dźwięk nie przeszkadzał, chociaż nie jestem pewny dokładnie już. Dziękuję, widzowie, za dzisiejszy odcinek bardzo. Dziękuję typie za grę. To jest koniec naszej serii. Mamy. Zaczęliśmy ze sto siedemdziesięcioma chyba kluczami. Gdzieś koło tego. Skończyliśmy ze sto dziewięćdziesięcioma. No sto osiemdziesięcioma, sto sześćdziesięcioma, sto pięćdziesięcioma. Gdzieś koło tego. Skończyliśmy ze sto dziewięćdziesięcioma. Dużo kluczy widzowie wbiliśmy w tej serii ma małej. Mam nadzieję, że udało się nam. Nie liczyłem dokładnie tego. Do, dopiero po odcinku. Zobaczcie, widzowie, sami. Oglądajcie koniecznie odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Piszcie hashtag challenge wykonany. No i co, widzimy się jak zawsze za dwa dni. Yo!